Szczęść Boże! Moi drodzy, komentując dzisiejszy fragment Ewangelii, który opowiada o małżeństwie, chciałem trochę odwołać się do innej dziedziny życia, mianowicie matematyki, ale nie będzie to bardzo trudna matematyka. Czasami spotykamy, szczególnie w takich zagadkach, takie proste wzory, które okazują się nie takie proste, proste wzory matematyczne. Jednym z takich przykładów jest ten wzór matematyczny. Ile to jest? No i teraz oczywiście dla tych wszystkich, którzy te wzory próbują rozwiązywać, to potrzebna jest wiedza kolejności wykonywania działań, że najpierw wykonuje się dodawanie, czyli tu będzie cztery, potem trzeba wykonać dzielenie, sześć podzielić przez dwa, no i dopiero sześć podzielić przez dwa, trzy razy cztery w nawiasie to jest dwanaście. I wracając trochę teraz do małżeństwa, kiedyś taki wzór trochę matematyczny można było oglądać na murach, szczególnie na murach szkolnych. Nie wiem, jak jest dzisiaj, czasami na drzewach, ale nigdy tak nie wolno robić. I ten wzór wyglądał mniej więcej tak. No, ten, kto ten wzór wypisywał, no to pewnie wiecie, co miał na myśli. Julka plus Antek równa się serce. No to znaczy, że ktoś chciał wyrazić, że Julka i Antek mają się ku sobie i to, co ich łączy, to jest miłość. I tak pomyślałem sobie, czy można by użyć takiego, w cudzysłowie, wzoru do opisania małżeństwa. Jak on mógłby wyglądać? O, właśnie w taki sposób. Anna plus Jan równa się miłość. Ale słuchając dzisiejszej Ewangelii, zastanówmy się chwilę. Czy czegoś w tym wzorze nie brakuje? I kiedy weźmiemy na poważnie, uważnie przeczytamy dzisiejszą Ewangelię, no to widzimy, że tym, co tak naprawdę łączy dwoje ludzi, o tym mówi Pan Jezus, jest łaska Boga, co Bóg złączył. A więc ten wzór powinien wyglądać przynajmniej w taki sposób. Anna plus Jan plus Pan Bóg to dopiero daje nam pełną miłość. Ale myślę, że można go zapisać jeszcze mocniej.
Że ta miłość, która pochodzi od Boga, dotyczy całej pary. Czyli Anna plus Jan razy Pan Bóg równa się miłość. I teraz posłuchaj, czy pamiętasz coś takiego, jak co się nazywa wzory skróconego mnożenia? I gdyby rozwinąć ten wzór, który tu trzymam przed sobą, to jak on by wyglądał? Otóż wyglądałby tak. Anna razy Pan Bóg plus Jan razy Pan Bóg równa się miłość. O czym mówi ten wzór? Że żeby Pan Bóg był obecny w naszej miłości i Anna musi być związana z Panem Bogiem i Jan musi być związany z Panem Bogiem. I tyle będzie miłości w naszym związku też, na ile każdy z nas, z tych osób złączy, zwiąże się, będzie wzrastać w miłości Pana Boga. Co to oznacza? To oznacza, że już teraz możesz przygotowywać się do swojego przyszłego powołania, w szczególności do małżeństwa, właśnie w ten sposób, że będziesz starał się nawiązywać jak najlepszą relację więź z Panem Bogiem. I to będzie twój kapitał także, który wniesiesz do swojej przyszłej miłości. Więc zapraszam cię, abyś już teraz przygotowywał się do swojej przyszłej roli, takiej czy takiej, ale tej osoby, która chce dzielić się miłością, a do tego potrzebuje, aby związać się jak najmocniej z Bogiem, który jest dawcą tej miłości. Szczęść Boże!